Też myślałem właśnie, że jest impostorem.
Dobra, zwykły ziomal ze mnie. Więc jak zwykły ziomal, to robimy... O. O co chodzi? Co ja mam zrobić tutaj? Czat. Halo. A klucze wziąć, dobra. I co? <laughs> Ile razy mam to przekręcić? A, okej. No dobra. No powiem tak, no są nowe zadanka, nie? Ja... Dzięki bardzo za subka, Przemo. Dobra, Diables, Murcix i Szymek. Wszyscy razem ze sobą. Diables i Szymek. No biegam za nimi. Mam nadzieję, że nie są dwoma impostorami. Co jest? Czemu te drzwi się zamykają cały czas? A, to kwarantanna jest. Oczyszczają nas. <laughs> I dopiero wtedy możemy wbić. Okej. W elektrykalu jest jedna osoba.
Czy ktoś chce się przyznać? Hmm?
O proszę.
No ja czekam, aż ktoś się przyzna.
O proszę. Ja byłem
Kolega, którego nick zaczyna się na F, a kończy na RIS.
Z Szymkiem i z Diablesem.
O, Karol!
<laughs> Szymek i Diables na pewno czyści, na pewno czyści. W trójkę biegaliśmy.
Wiesz, czemu miałeś unlucky, Karol?
Jacob, ty mówisz to totalnie o tym samym ciele co my teraz? Jesteś pewien?
Nie wiem.
Nie, o innym.
A gdzie? W jakim
Ale moment, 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 bo ja siedziałem na kamerach teraz i nie wiem, co jest grane.
Aha,
Ja siedziałem na kamerach i widziałem, jak na nich zabijasz, please. Według mnie zabił... O którym wy mówicie? Myślę, że to było...
Ja siedziałem na kamerach, stary, co jest grane?
My mówimy teraz o adminie, o adminie.
W adminie byliśmy z Szymkiem i z Diablesem.
Dobra, to ja teraz przejdę do naszego fraga, więc słuchajcie, idziemy sobie, jesteśmy w dekontaminacji i była tak, Murcik, Trąba, ja i Diable, to sobie tak powtarzałem w głowie.
I Murcik zniknęła na chwilę, jak zrobiliśmy zadanie.
Znaczy Murcik poszła pierwsza, wiesz, ona poszła pierwsza i ona była pierwsza na skanie, ona skończyła skan, my weszliśmy, no i ona teraz tak dziwnie była przy ciele, jak to zgłaszałem.
Pobiegła dalej. Tak?
Tam był jeszcze do góry chyba, ty byłeś chyba właśnie, nie? Czy ty byłeś jeszcze w adminie?
Ja myślę, że to Murcik.
Ja byłam w jednym pomieszczeniu i zeszłam i był tam fioletowy Diables i ja podbiegłam do ciała, żeby zareportować, ale on też biegł do tego ciała.
Ja myślę, że to Murcik.
Nie.
Nie, no z Diablesem i z Szymkiem byliśmy w dekontaminacji razem, razem wyszliśmy i zgłosili dosłownie sekundę później, może
Okej.
Ty nas mogłaś nie wiedzieć, że za tobą idziemy, ale Diables dobrze wiedział, że my jesteśmy przy stole i by nie zrobił takiego głupiego fraga.
No właśnie, wiedział, bo byliśmy za nim.
Byliśmy za blisko tego miejsca.
A
A ty mogłaś nie wiedzieć, że my jesteśmy za tobą. Tak
Widziałaś kogoś, że był jeszcze w ofisie?
ja widziałam, że biegliście za mną.
Ale nas zgubiłaś po jakimś czasie w końcu, Murcik.
Widziałam, że wy jesteście za Nie.
Pobiegłaś sobie dalej prosto.
No tak, oczywiście, że tak.
Ale przecież widziałam, że wy idziecie za mną, wytyfy, przecież nie zabiłabym, ja wiedząc, że trójka ludzi za mną biegnie.
To miałaś duże pole widzenia w takim razie, skoro nas widziałaś, bo my biegliśmy jakby po zrobieniu naszych zadań, ja widziałem tylko naszą trójkę i wiedziałem, że ty pobiegłaś jedynie z przodu.
Ja widziałam was, Ja was widziałam, jak się, to się nazywa dekontaminacja, jak ten pył taki leci, w sensie ta.
No, no.
Tak, tak, ta para taka.
No, Murcik trochę
Skaner, skaner.
To ja byłam tam.
śmierdzi, no, Murcik śmierdzi.
I wy drzwiami, widziałam.
No dobra, no ja wotuję na Karola, no.
Na Karola?
Ej, ale moment! Dobra, ale poczekajcie, bo jest sprawa Murcik, która jest niejasna, ale Jacob, jaki jest twój paw,
Ej, Karola słyszę tutaj, tu go słyszę, jak krzyczy.
Mów wszystko, co wiesz.
powiedz mi? Jaki jest twój paw? Stary, ja minąłem communication,
Dobra, Diables Szymek, na Murcik głosujemy.
jak był ten sabotaż i pobiegłem na
Ja robię Friza,
Co robiłeś po tym radyjku?
Murcik.
Co robiłeś po radyjku?
Pobiegłem od razu na security, byłem na kamerach.
Co?
Nie pobiegłeś.
Czemu wszyscy na Karola dali? Co jest?
Murcik jest pewniakiem, więc patrzmy na nią.
Gdzie ja się nie zdążyłem się zapytać, Murcik, czy ktoś jeszcze przed tobą był?
Ale Murcik zdała na Karola.
Co?
Aha.
Czy ktoś jeszcze przed tobą był, Murcik? A, dobra,
Nie wiem, nie widziałam.
Dobra, ja Tylko po to, żeby Murcik zagłosować teraz, no bo widzieliśmy, jak
Co się stało?
Ale czekaj, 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 czekaj.
zabija.
Co ty gadasz, Szymek?
Tak?
Przecież byłam za...
Ja mam tylko jedno pytanie, co z Bodziem? Bo on nic nie mówił.
No właśnie, chciałem zapytać,
Tak, ja po prostu miałem solo path, wy mówiliście o dwóch totalnie rzeczach, których ja nie widziałem, więc się w ogóle nie udzielałem.
No.
A gdzie byłeś teraz?
Ej, ale Murcik zagłosowała na Friza wtedy, nie zagłosowałaby na
Teraz
Tak.
niego. Po co miałem na niego głosować? Tak mi się wydaje. Bez sensu to jest.
Ale Szymek, ty przecież... Czemu, jak mogłeś wiedzieć, że ja zabiłam, jak ty teraz biegłeś, a ja ogarniam tą mapę, bo odbijam się kurna od ścian i nie wiem gdzie iść.
Skoro jest główną podejrzaną.
To inaczej, Murcik, jedno pytanie. Dlaczego biłaś do tego pomieszczenia ze stołem?
No dobra, możemy
Do tego pomieszczenia ze stołem, dlaczego tam biłaś? Po co tam?
Kiedy?
No, na koniec tamtej rundy.
Bo szukam zadań. Bo ogarniam tą mapę.
A, okej, no dobra. Nie, no, nie, no to jestem w stanie wierzyć, dobra. Dobra, Bodzio, mów, gdzie byłeś.
W pierwszej turze czy teraz?
No, w poprzedniej turze.
No to byłem na skanowaniu, widziałem, że się skanujesz, Szymek. Potem zszedłem do meteorytów, do
No ja biegałem z Szymkiem i Szymek jest czysty. Znowu, więc no my na pewno dwójkę jesteśmy.
Potwierdzasz go na 1000% trąba.
Czy inaczej?
Cała
Potwierdzam Szymka.
Powiem tyle.
Szymka potwierdzam, bo potwierdza mnie.
Czekajcie, naraz nie wiem, co do mnie.
Jak coś to twój troll, tak?
Tak, Szymek jest czysty, bo to ja mogę też trąbę
Dobra.
A.
potwierdzić z poprzedniej rundy, ale o co tego mi chodzi?
Tak.
Dla mnie Bodzio jest podejrzany z jednej prostej przyczyny, że ciało osoby tej pomarańczowej opadało w momencie, kiedy ja tam podbiegałem, a Murcix była w tym pomieszczeniu. Wydaje się, że nie zdążyłoby to, jak się nazywa, nie zdążyłaby po prostu się tam przemieścić i wrócić się z powrotem do ciała.
I zagłosowała na Karola. Po co miałabym na niego głosować? Zostałaby sama.
A Bodzia Paw...
Bodzio gdzie był?
Imo.
Bodzio skoczył na weaponsach i szedł od laba, więc zgadza się jego paw w tym miejscu.
Znaczy,
co z Majkiem?
Dobra, wyrzućmy Bodzia i spróbujmy wygrać grę.
Ja już strzelałem.
No okej.
A co robił Majki?
Wyrzućmy Bodzia i spróbujmy wygrać grę po prostu.
A czekajcie, gdzie było ciało, o którym nie oskarżacie w ogóle?
W opisie.
Pada
Jak, ej, ale jakby on to miał zrobić, skoro był...
Ja wołtuję na Bodzia.
Nie, no to...
Jak on miałby to zrobić?
A masz potwierdzenie, że był na weaponsach? Bo jego paw się zgadza z przejściem na weaponsy.
Wołtujemy na Bodzia, pilnujemy Murcix, no i tyle po prostu. Jak ktoś
A Mike gdzie był jeszcze, tak szybko?
Ale to jest z Mike'iem, no właśnie.
No Mike się nie odzywa.
Gasiłem światła. Gasiłem światła.
Gasiłeś? Gasiłeś? Jak gasiłeś?
Ale nie w tej rundzie, tylko w poprzedniej.
Mike, nam sabotujesz grę.
Dobra, Michael sabotaż zrobił, zgasił światła.
Sabotuje nam grę.
Nie, ja jest... Nie traćcie
Nie gasiłem, tylko zapalałem, no.
Ja skipuję.
Ja też.
No.
Ja też zaskipowałem.
O nie, czemu tylko ja zagłosowałem? Ale lipa.
Ale uważajcie na Majka.
I Martę, i Bodzia, i mnie.
Wszyscy całe życie na mnie uważają, bo jestem taki mały. Żeby mnie nie zdeptać.
Czad, no to jest moja taktyka, biegam za Mike'iem po prostu. No dobra, no mógłbym je zabić. Ostatecznie, nie? Tak mi się wydaje, bo byłem sam długo. No to nic. Co się stało? Biegałem z mini Mike'iem całą rundę i nie zabił mnie.
Tak,
Jak coś.
Kończyłeś ten
Nie, dobra, my bad. Emergency był kontrolny, bo wiedziałem, z kim chodziłem całą rundę i chciałem sprawdzić, czy Bodzia nie zabił, bo jeżeli by nie żył właśnie Tromba albo Mike, to obstawiałem Bodzia, ale skoro nie, to ja
No my biegaliśmy chwilę z Bodziem.
Mike
No.
Bo ja Bodzia nie widziałem w tej rundzie w ogóle. Widziałem Szymka i Diablesa i Marta gdzieś tam koło nas.
Ja się
Dużo ta mapa, taski robię, no.
Dobrze. Ja mówię, to
Skipnijmy, skipnijmy.
Dobra, spokojnie.
Na kogo mieliśmy mieć jeszcze oko? Murcix czy jeszcze ktoś?
Na mnie, na ciebie, na Martę.
Mike.
Na wszystkich.
I na Majka. Tylko Szymek, Diables i...
A co jeśli Jacob wkopał Friza?
No mówię, dlatego mówię, że na mnie też.
Szymek, Diables i ja jesteśmy dobrzy. Bodzio, Murcik, Mike.
Dlatego to podaję.
Mnie Bodzio potwierdził.
Brzmisz przekonująco podejrzanie.
Bodzio, Murcik, Mike. Bodzio, Murcik, Mike.
Ale co? Był u mnie. Co?
Michael, znalazłam ciało w O2, a byłeś niżej w ofisie.
Jak w ofisie? Jak ofisie jest totalnie w innym miejscu. No dobra, ale tam na dole.
No niżej, no. Niżej,
Wiesz, kobieto, gdzie ja jestem?
No nie wiem, no jesteś niżej niż ciało. Przebiegałam i cię widziałam.
O2 jestem.
Jeszcze raz, gdzie było ciało?
Co?
Bo
O2, przy tym drzewie, przy drzewie. O2 to jest to małe, tylko to jest to drzewo, czy to jest to duże, czy o co chodzi?
Ej, Marta robi self tego. Ja robiłem butlę w tym momencie. To Marta, ty jesteś impostorem w takim razie.
Jaką butlę?
W sensie jestem w stanie uwierzyć to, co mówi mi Mike, bo zostawiłem z Murcix.
Marta jest impostorem.
Słuchajcie, siedziałem w adminie, ty, skoro Jacob, ty potwierdzasz, że byłeś w O2 w trójkę, bo byliście w trójkę, tak? W tym momencie.
Ja nic nie potwierdzam.
Nie, ja byłem robiłem butlę.
Mówiłeś Murcix, że zostawiłeś, ale mówiłeś, że przy drzewku zostawiłeś
To ja, Diables.
Marta robi
Aha, Diables.
Nie, to nie ja. Okej.
O, Diables, sorry, macie podobne głosy. To Diables, ty zostawiłeś z Murcix z kim? Z Noxy?
Z Trombą.
Ja biegłam przez chwilę z Trombą i z Mike'iem, pobiegłam sobie na dół.
A Tromba nie żyje.
A, Tromba zginął.
Tak, i później wróciłam i zreportowałam Trombę, a ty byłeś niżej.
Ile osób było O2
Ja byłem w O2.
Ja bym zagłosował na Martę tylko ze względu na to, że ona lubi sobie self-reportować.
na
Mówię,
Dzisiaj jest dwa albo trzy
No razy podejrzana.
Ta, mi się wydaje.
I była podejrzana, no, dla mnie to jest
Dwa razy podejrzana. No.
Tak, dawajcie.
Marta.
Ja już
Dawajcie, let's go.
Mi się na adminie potwierdza to, że widziałem mini Majka na tym, że robił te butle.
zagłosowałem na Martę.
I było tam widać na O2, a Murcix tam było trzy
Tutaj.
No dobra.
osoby, wybiegła i znowu wróciła i zgłosiła ciało.
Byłaś?
No i co, Marta, rozgryziona zostałaś, co nie?
Jezus, ja...
No to mamy winka, jeżeli powiedziała, no dobra.
Mike jak się ten...
Oburzył tutaj, dobrze.
Murcix!
Patrzcie się, znowu wygraliśmy!
Ja nie znam tej mapy, ja nie znam tej mapy strasznie.
Całą rundę biegałem za Murcix, całą rundę i tylko uznałem, dobra, zrobię chociaż zadanie, jak za nią tak biegam.
Osoby mi nie zaufały.
I zabijam, jak robiłem zadanie.
Boże, już dwa razy, a ja w ogóle tak mówię, Boże, żebym tylko nie była tym impostorem, bo ja serio odbijam się tu od ścian i nie wiem totalnie, co ja mam robić.
Minimajka nie da się wrobić, to jest złe zagranie, bo tak jak jest, on tak autentycznie brzmiał, jak mówił, to jest ten self-report, to po prostu wiecie, że to nie jest on.
No. Nie no, No ale nie, uznałam, że Trąba mi bardzo nie ufa, a biegłam z nim w trójkę, to chciałam go spróbować wrobić jakoś.
Takiego czegoś nie jesteś w stanie wymyślić.
<laughs> Wrobić Minimajka szybko. Michael, to ty! Widziałam wszystko, jak zabiłeś.
Dobra, starty, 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 starty.
A, to zapominam, że ja mam, bo jakoś tak dziwnie dostałem.
Ale Karol, miałeś takiego pecha, w sensie ja tyle co wszedłem na to security, odpalam i w tym momencie ty fragujesz.
No właśnie, kurde.
To było tak unlucky. Ale mnie Boże wystraszyłeś.
Gdzie znalazłeś, Szymek?
Siema, siema. Ja znalazłem i jeszcze patrzyłem na kamerach, kto to zrobił, więc ja jestem w stanie już wytypować od razu mordercę. Tylko powiedz mi, Trąba, jaki miałeś path w takim razie?
Poczekaj, bo Ja mam info z admina, więc też może pomóc.
Nie rozumiem, jeszcze raz. Jeszcze raz mi powiedz.
Trąba, powiedz mi, co robiłeś w tej rundzie i gdzie skończyłeś?
Skończyłem w weaponsach teraz.
Ktoś jest w stanie to potwierdzić?
Ja to potwierdzam z admina, był w weaponsach faktycznie. Była jedna osoba w weaponsach. To prawda.
Czyli nikt inny nie był. Dobra, to ja potrzebuję szybko tylko waszą lokalizację, bo pomyliłem w takim razie sobie na kamerze. W takim razie, Noxy.
Aha.
Skanowaniu.
Seismic górny. Ja byłem jedyną osobą, która naciskała, nie było nikogo obok mnie.
Lewy, lewy, tak? Naciskałeś.
Lewy, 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 tak.
Laboratorium.
Czekaj. Z Jacobem?
Bodzio wychodził z dekontaminacji do laboratorium.
Ja
Nie byłem w dekontaminacji jak coś, tylko sprawdziłem, czy tam nikogo nie ma. Byłem cały czas w laboratorium jak coś.
Patec był koło mnie.
My z Mike'iem odpaliliśmy tą rączkę po prawej stronie.
Dobra, Szymek, ty byłeś na security, tak?
Ale ktokolwiek jest w stanie potwierdzić, bo ja jak nic widziałem czerwonego wybiegającego z O2, który i w O2 było ciało.
Gdzie jest to ciało?
To znaczy on wybiegał Biegał w tych zamknął sobie za sobą drzwi.
Ale ja nie byłem w O2 nawet.
Ale przecież na kamerach chyba nie widać.
Ja nie byłem w O2 nawet.
Widziałem czerwony kolor, no dobra, no to
O2 nie ma.
Ej, Szymek, ale ty byłeś w
może uważajcie na trąbę.
Ale w O2 nie ma kamer.
Szymek, ty byłeś w security, tak?
Ja byłem w security byłem. W security byłem.
Nie było cię w security, patrzyłem na adminie. Szymek, self-report.
Nie. Byłem w security.
No jak chuj, stary, stary.
Byłem, słuchaj, byłem w security, Byłem w security, zauważyłem, że...
Dokładnie patrzyłem na adminie i zapamiętywałem wszystko. Nie ma chuja, nie ma szans.
Ale posłuchaj,
Stary,
Nie ma szans.
Kłamał z tymi kamerami, to prawda.
Byłem, świeciły kamery.
Ale jedna osoba tylko zabiła, tylko jedna osoba zabiła.
Czy ktoś potwierdzi, że świeciły kamery?
Ja nie potwierdzę, bo nie widziałem.
Nie potwierdzam, nie widziałem.
Ja na pewno nie potwierdzę, że na adminie cię tam było.
Ale nie- Ej, ale tu pojedyncze kamery się świecą.
Spoko, ale byłem. Możecie najwyżej na mnie uważać i tak samo uważajcie na
Nie świecą naraz.
Nie ma, nie ma penisa.
trąbę, bo jestem prawie przekonany. Wszystkie się świecą naraz. Wszystkie się świecą naraz.
Tak? To jest ta mapa, że
Muszę sobie zobaczyć, tak.
Stary, ale ja sobie robiłem spokojnie zadania i skończyłem w weaponsach i tyle.
Wszystkie się świecą naraz.
Nic więcej nie zrobiłem.
Dobra, uważajcie na trąbę, jestem prawie przekonany, że
Ale moment, moment, patec, pozycja końcowa, patec.
Minimajkiem przy prawej rączce, gdzie tam się
Tak.
Murcik, pozycja końcowa.
Po prawej stronie szłam, chciałam iść z laboratorium na dół.
Noxy.
Nie widziałem
Górny lewy seismic i na 100%, bo nikogo tam nie było
Widziałeś ją, Bodzio?
Bodzio, ktoś kłamie, były dwie osoby w O2.
innego.
Bodzio, widziałeś ją?
Ja z Jacobem nie widziałem Marty.
No to Marta, uważajcie na Martę.
Ja byłem w O2 i ciało zgłosiłem w O2, to ciało ci pokazuje na adminie.
Ja
Nie,
Friz.
A, no to się zgadza w takim razie.
nie.
W takim razie git.
Mów wszystko, co wiesz.
Halo?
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 Ja chcę jeszcze nawiązać do poprzedniego, zanim zaczniemy nowe. Czy Trąba ktoś cię mógł potwierdzić w poprzedniej turze, że nie byłeś tam, gdzie zostałeś oskarżony, że byłeś?
Ale mnie tam nie było, ja byłem w weaponsach.
Znaczy,
Coś potwierdzał, ale nie wiem.
Ale wcześniej, jaki twój path był? Skąd wszedłeś do weaponsów?
Wszedłem do weaponsów z góry. Z góry, nie byłem nawet, w ogóle nie byłem w tej lewej części. No, musicie mi dać czas, żebym ogarnął tą mapę. Zrobiłem sobie trzy zadania i poszedłem na dół. Zrobiłem najpierw to zadanie u góry, co jest przy drzwiach.
No dobra, No to wasze pozycje końcowe, Noxy.
później.
A, trzy osoby były. To jest O dwa.
Tobą?
Nie, w sumie. W sumie. To o dwa?
Ja?
Tam.
Butelki, tak?
Trąba, Szymek teraz tam był na pewno. Ja byłem w security i nie wiem, czy jeszcze jedna osoba była.
Tak.
Pates chyba był tam w O2 też?
Ja byłem w komunikacji. Byłem w elektrykalu, żeby zgasić światło, zapalić światło, a później poszedłem do komunikacji przy komputerze robić zadanie.
Okej.
Jak byliście. Runda trwała trochę sporo, więc ten kill mógł paść na początku, ale no nie wiem, skoro byliście razem,
Ej, a czekaj, to jest jedno ciało czy dwa?
Ja z tego killa oczyszczam, ja z tego killa oczyszczam Szymka na pewno, bo praktycznie wszystkie zdania robiliśmy po drodze wspólnie.
Bo trzy fragi są chyba. Ej, ale są trzy fragi chyba. Trzy czy dwa są.
Fragi są. Bo tylko Diables zginął w poprzedniej rundzie, teraz Mini Mike, Murcix i Jacob.
Ciało było w prawym górnym rogu. Tam, no w laboratorium.
Mogło paść Ale Diables w poprzedniej rundzie zginął.
Diables zginął? Ja go widziałem ostatni raz.
W poprzedniej, no, w poprzedniej.
Bo ja jego ciało znalazłem.
Szymek, my kogoś nie widzieliśmy jeszcze w O2 tam? Nie przebiegał nikt?
No na pewno Trąba był i teraz Noxy się przyzna do tego, że był w O2 teraz.
A powinieneś, nie wiem, Freeze ty mnie akurat powinieneś widzieć, bo prawie na pewno biały kolor widziałem, ale.
Nie wiem, no ja jestem przekonany, Freeze teraz widziałeś, że te zadania robi, a jestem przekonany serio, że widziałem Trąbę na tej kamerze, który uciekał z O2 i by się zgadzał Paw.
No dobra, wyrzućmy Trąbę w takim razie, no.
No ale Ej,
Zgadzałby się Paw, bo on po prostu pobiegł z tamtego miejsca do
No tak.
Co jest grane w ogóle?
Weaponsów. Na pewno pobiegłeś, stary, lewą stroną.
Nie byłem w ogóle po lewej stronie wtedy, nie byłem w ogóle wtedy po lewej stronie. Co ty w ogóle?
Zamknąłeś za sobą drzwi, zamknąłeś za sobą drzwi.
Nie zamknąłem za sobą drzwi żadnych.
tak, żeby po prostu-
Nie było mnie nawet w tamtym pomieszczeniu.
A mogę spytać, bo ja nie wiem, czy ty wtedy, Szymek, nie teleportowałeś.
Nie wszedłem tam nawet wtedy.
Która kamera widzi O2? Bo mi się wydawało, że żadna. Może się mylę.
Co jest w ogóle?
Tam wyjście z O2 dolne, wyjście z O2
Nie, nie czaję, totalnie.
Piątka.
Mów wszystko, co wiesz.
Serio.
Po co mnie wyrzucacie?
Trąbę, trąbę, Bo by wygrać inaczej.
Trąba.
Dla mnie to jest...
Aha, okej.
O kurwa, 5 posłów. Chłopie, nie jesteś przekonujący.
Kurwa, nie zabiłem w tamtej rundzie. Nic nie robiłem w tamtej rundzie i oni mnie zagłosowali na mnie, a ja nic nie zrobiłem w tamtej rundzie. Ja pierdzielę, za kasztany. Masakra. Włączam światło im. Serio, dramat.
Dobra, Bodzio chciał mnie zabić, zamknął mi przed oczami drzwi.
Nie.
Czat, moje zamykanie drzwi jest totalnym Czat,
Dobrze, Patec, to zrobiłeś.
Nawet biegnąc z tobą się cofnąłem, żebyś ty się nie
Moje zamykanie drzwi jest potężne, czat. Ale ja tylko drzwi zamykam.
Dobra, mogło tak być. Mogło tak być, mogło tak być.
Robiłem taki sidestep w lewo.
Dobra, Patecki, Bodzio czy Noxy? Takie pytanie.
Noxy, bo my byliśmy, Karol, razem w tym, w Vitalsach, kiedy nagle zdechł Szymek i w tym momencie się światła zrobiły, że nie można było od razu zrobić tego, Także musieliśmy od razu lecieć do Elektrikala, ty byłeś pierwszy, no i później ja się cofnąłem do nawigacji, ale nie do nawigacji, tylko do Vitalsów.
Tak. Bodzio z Noxy.
20 sekund.
A, dziwne, że mówisz, że byliście na Vitalsach, bo ja byłem w adminie, ale na tych takich mapie, nie?
Czemu Tak, wierzycie? W sensie,
No bo faktycznie, no teraz, no nie byłem cały czas przy Pateckim, ale byliśmy w komunikacji, we dwójkę robiliśmy upload, więc mogłem mnie tam zabić 10 razy, to jest dobre miejsce do zabicia, bo tam się nie wchodzi, wchodzi rzadko.
Bodzio, w Vitalsach ja byłem z Karolem i wtedy padł trup.
Później w Vitalsach.
I wtedy padł trup.
Patec jest, no raczej czysty, no.
To była dosyć długa runda, jak widzieliście się cały czas, to możecie się tylko oczyścić, nie? Bo nie wiemy kiedy frag.
Ale nie, bo faktycznie, bo miałem mówić, że w poprzedniej turze tam podejrzewałem Pateca tam w laboratorium, ale w sumie Noxy też cię nikt nie widział, tylko ty mówisz, że widziałeś Friza tam w O2.
Ale ciebie, Bodzio, też nie widziałem teraz.
100%.
Nie, jasne, no, dobra, tylko ja się
Okej.
Poza tym dziwne mi się wydawało, ja już byłem pewien, że zdedam, bo chcę wbiec, bo tak samo jak Patecki chciałem nacisnąć przycisk i chciałem wbiec do ofisu i mi się przed twarzą zamknęły drzwi, a ty biegłeś za mną.
Ja się mogę oczyścić.
Noxy albo Bodzio, Noxy albo Bodzio.
Ja się mogę. Stuprocentowo mogę się oczyścić, dlatego że na początku jak były dwa fragi, to ja byłem jedyną osobą, która trzymała lewy seismik. Jakby. I stąd możecie wiedzieć, że to nie byłem ja.
Na początku.
No ale mogłeś trzymać tak czy siak, bo ktoś mógłby wejść i zobaczyć, że nie trzymałeś, nie?
A kto to może potwierdzić? Kurde, nikt.
Musiałby być frag na sejsmiku wtedy. No to tego już nie przekona was, że tam nie było fraga, nie? Ale tam nie było fraga i wiem, że to na 100% nie ja. Jeżeli to nie Friz i Patec, to wtedy to Bodzio 100%.
Ej, ale wiecie co? Ja bym jeszcze skipnął, ja bym jeszcze skipnął.
Bo ja, Friz, nie jestem pewien, czy to nie jest Patec, że
Nie, nie, nie! Nie ja.
Albo na odwrót, albo na odwrót, Patec, albo na odwrót.
Jaka gra!
Oj, dobrze, tego skipa.
Jaka gra! <laughs> Co jest, chłopy? Dobra. Sabotażów nie używam, ale będę używał... Ja nie mogę zagłosować, przecież nie żyję. Ale będę używał drzwi na pewno.
Okej.
To czy nie wiemy? To?
Wiemy.
Ja wiem.
Szybkie paluszki.
Mamy 1 na 1 z Noxim, Bodzio.
No,
Słuchaj się z poprzednich.
Ale jestem okropny, jestem okropny. Tak.
Słuchaj się z poprzednich rund, to jest Noxy.
No, ale-
Ja byłem z Karolem na Vitalsach, kiedy padł trup.
Dam ci przewagę, Patec.
I pokazały się w tamtej rundzie.
Ale teraz?
Nie, wtedy. Teraz nie wiem, gdzie byłem.
Pytam o teraz, gdzie padł trup i co było.
Koło storage'u, na dole pod storage'em. No dobra, no. Ja mówię, że to jest Noxy, zabił na moich oczach. Just
Okej. Gdybym, szczerze, gdybym ja miał to robić, to bym zabił i self-reportował przed nim, ale nie wiem, to w sumie słabe ten, bo szybko zabił i od razu kliknął raporta.
No, Dawid?
Nie wiem jak dla ciebie to działa to ten pierwszy frag, bo tam w sumie się oczyściłem tak naprawdę całkiem, że nie jest... No. Właśnie tam się całkiem oczyściłem, że nie jestem killerem, bo zrobiłem tego sejsmika drugiego, nie? A były dwa fragi wtedy na mapie.
Bodzio, to teraz po 10 sekund.
Tylko drugiej lokacji nie znamy.
Mamy po 10 sekund, dobra?
No go.
W ostatniej rundzie, Bogdan, oczyszczaliśmy się z Frizem na 100%, bo byliśmy w jebanych Vitalsach.
Nie oczyściliście się.
I masz mi kurwa ufać, bo tak, i masz zagłosować na Noxiego.
Nie, dobra, nie, dobra, dobra.
Tylko wtedy nie było fraga, możliwe.
Ja teraz i tak będziecie mi tylko prali mózg i to mi nic nie zmieni, ale ja po prostu ufam, ja ufam Karolowi, że on ufał tobie. I to jest tyle. Ja się opieram swój głos na tym. Noxy,
Dziękuję.
Jeez!
Dobrze!
Okej,
Dobrze.
<laughs> Ej, wyrzuciliście mnie! W ogóle, Szymek, ja nie wiem w ogóle, co to była za teoria. Ja nie zrobiłem.
Widziałem cię.
Ale ja nic nie zrobiłem, ja nie zabiłem w tamtej rundzie, stary.
Widziałem.
Ja po prostu udawałem zadanie.
Ale to nie jest trąba, mojego fraga wziąłeś. Mojego fraga wziąłeś.